Chcesz się wbić do świata I T, ale nie wiesz, jak postawić pierwsze kroki? Bardzo dobrze trafiłeś. W dzisiejszym odcinku I T bez tajemnic porozmawiamy sobie o rolach menedżerskich w świecie I T. Ile się na tych stanowiskach zarabia? Czy musisz mieć doświadczenie? Czy musisz znać biegle język angielski, a może musisz mieć wykształcenie wyższe? Na czym się skupić przy zdobywaniu pierwszej pracy menedżerskiej? Kim jest product owner, a kim project manager? Oraz co w ogóle robi Scrum Master? No właśnie. Co robi Scrum Master u mnie w robocie? No nic, lepiej nie będę pytać. Tymczasem przechodząc do konkretów, wejdźmy sobie na Just Join I T, bo to jest to narzędzie, które pomoże nam odpowiedzieć na te i więcej pytań, które zadaliśmy sobie do tego odcinka. To jest to miejsce, w którym tak naprawdę powinieneś rozpocząć całą swoją przygodę. Od weryfikacji i researchu całego rynku I T. Just Join I T to po prostu kopalnia odkrywkowa całej branży I T do Twojej dyspozycji za darmo. No dobra, spróbuję w takim razie dowiedzieć się, ile zarabia się na pozycjach menedżerskich w I T. Jesteśmy na pierwszej, na stronie głównej Just Join I T. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to to, że jest tu masa ofert. Natomiast e, niekoniecznie wszystkie te oferty są powiązane z managementem. Pierwsze, co się nam rzuca w oczy, to nawigacja, pasek nawigacji, pasek kategorii i tu powinniśmy wyszukać sobie interesującą nas zakładkę z rolą P M-a. No to pijemy. Nawiasem mówiąc, jak pewnie część z Was zdążyła zauważyć, jest tu masa innych kategorii, bo świat I T wcale nie kończy się na programowaniu. Jest tu kategoria E R P, jest support, jest G O, jest data, jest security, jest analytics, jest game, jest P M, U X, U I, admini, DevOpsi, testingi, mobili i masa, masa, masa innych kategorii i języków programowania, które są poszukiwane. Oczywiście w mojej opinii i w moim doświadczeniu najgłębsza i prawdopodobnie najlepiej płatna jest nisza w I T, która jest związana z programowaniem. Natomiast my dzisiaj się skupiamy na managemencie. Dlatego przeszliśmy sobie do zakładki P M-u. Następna rzecz, którą ja zazwyczaj robię, skanując sobie w ten sposób rynek, bo po prostu ten job board jest dla mnie wielkim skanerem rynku. Zaznaczam sobie Offers with Salary, czyli oferty z wypłatą. Z mojego doświadczenia wynika, że raczej nie opłaca się przeglądać ofert, które nie mają podanych widełek. Dlaczego wykluczamy oferty bez widełek wypłat? No, z tego takiego prostego powodu, że marnują one mój czas. Dajmy na to, że celuję w pracę, która ma mi płacić dwadzieścia tysięcy złotych za miesiąc, aplikuję do Firmy, która zostawiła ofertę, przechodzę przez jakiś proces rekrutacyjny, po czym po czasie się dowiaduję, że jest to oferta, za którą jest, są mi w stanie zaproponować jedynie dziesięć tysięcy złotych. Jest to po prostu strata czasu i z wielu powodów, których nie będę tutaj poruszał, jest to według mnie złe, dlatego pierwsze, co powinniście zrobić, to wykluczyć oferty, które nie zawierają widełek. Natomiast rada ta raczej tyczy się osób, które mają już jakieś minimalne doświadczenie lub raczej szukają kolejnej pracy. Być może jeżeli jesteś juniorem, jeżeli szukasz swojej pierwszej pracy w I T, to jednak warto przeglądać wszystkie te oferty i składać swoje C V nawet do firm, które nie podają swoich widełek. Natomiast up to you. Przejrzyjmy sobie w takim razie oferty z wypłatami. Odpowiedzmy na nasze pierwsze pytanie. Ile zarabia się na stanowiskach menedżerskich w I T? No, widzimy to jasno jak na dłoni, że zarabia się niemało. A co to znaczy niemało? Ja zawsze staram się patrzeć na wypłaty przez pryzmat średniej krajowej. W tym momencie wynosi ona tyle. W większości przypadków, jak zauważymy, wypłata ta stanowi wielokrotność, a więc wielokrotność średniej krajowej. Każda wielokrotność iks dwa dla mnie to dużo. No i jak sobie tak tutaj scrollujemy, co my tutaj widzimy? Senior Product Manager. Hmm. Już pierwsze stanowisko, które rzuca nam się w oczy, że jest to jakiś menedżer produktu. Trust and Safety. Mm, to prawdopodobnie oznacza jakiś konkretny dział którym, produktu, którym bym się musiał zajmować w, w tej firmie Affirm. dwadzieścia dwa tysiące do dwudziestu siedmiu tysięcy. Bardzo przyzwoita praca, chociaż jak dla seniora to według mnie, no, może troszeczkę niskie mm, widełki. dwadzieścia do dwudziestu siedmiu tysięcy, dwanaście do dwudziestu dwóch. Po raz kolejny, jak widzicie, masa nowych ofert, mimo tego, że gdzieś tam kryzys na rynek świata I T także się wkradł, ale wygląda to całkiem przyzwoicie i tak na pierwszy rzut oka myślę, że spokojnie w roli menedżerskiej można dorwać robotę w przedziale tych dziesięciu do dwudziestu tysięcy złotych, umówmy się. Natomiast jeżeli jesteś juniorem lub midem i chciałbyś i dopiero rozpoczynasz swoją drogę w I T, to raczej bym nie liczył na przedział w granicach dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu tysięcy. Przejdźmy w takim razie sobie do przefiltrowania naszych wyników i zobaczmy, jak kształtują się role juniorskie. Klikamy sobie Seniority, Junior. Oczywiście tutaj możemy sobie wybrać interesującą nas stawkę, czy typ zatrudnienia, umowa o pracę, czy kontrakt B dwa B. Generalnie ja od pięciu lat, jako że jestem product ownerem z pięcioletnim doświadczeniem, pracuję na kontrakcie B dwa B, zostaje po prostu więcej kasy dla mnie. Sprawdźmy sobie te oferty juniorskie. U, u, u. Nie wygląda to najlepiej. Być może to daje nam pewną odpowiedź na kolejne pytanie, w którym zadawaliśmy sobie Czy musisz mieć doświadczenie? Odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna w mojej opinii. I z jednej strony oczywiście tak, warto, żebyś miał doświadczenie i tak, jeżeli już pracowałeś jako menadżer w innej firmie, to te doświadczenie dużo ci da. Natomiast jeżeli nie masz tego doświadczenia, ale jesteś upartym człowiekiem, to wierz mi, że tego doświadczenia nie potrzebujesz i możesz to nadrobić swoimi umiejętnościami i wiedzą, które wykażesz na rozmowie kwalifikacyjnej, nawiasem mówiąc, niekoniecznie aplikując na juniorską pracę. Z mojego doświadczenia wynika, że czasami łatwiej dostać się na mida niż na juniora, przynajmniej jeżeli chodzi o prace menedżerskie, ale z tego co wiem, to także często się tyczy ról programistycznych w I T. Dlatego odfiltrujmy sobie te juniorskie prace. Na nie bardzo, bardzo ciężko według mnie się dostać. Mi się nie udało nigdy. Ja od razu po prostu przeszedłem na mida. Także <laughs> jest to trochę zabawne, natomiast nie bójcie się, przejdźcie do Seniority Mid i tutaj już możemy przebierać w ofertach. Jest ich cała masa. Natomiast mieliśmy się dzisiaj skupić na tym, jakie są role w tym managemencie. Wymieniliśmy Product Ownera, Scrum Mastera i Project Managera. Skupmy się dzisiaj na tych rolach i jakie konkretne umiejętności rynek i nasz potencjalny przyszły pracodawca od nas oczekuje. Zacznijmy sobie od Product Ownera. Product Manager, Product Owner, mniej więcej to samo. Osoba na stanowisku menedżerskim zajmująca się produktem. Pierwsza oferta, która nam się wyświetla z góry, no jest dość gruba, yy, i pewnie, pewnie ciężko będzie na start taką robotę dostać. E, widzimy rozmiar firmy siedemset pięćdziesiąt plus, to nas specjalnie nie interesuje, chyba że macie jakieś konkretne preferencje odnośnie firmy, natomiast nie okłamujmy się, jeżeli szukacie swojej pierwszej pracy w I T, to raczej nie wybrzydzacie. Tech Stack to jest zazwyczaj bardzo ważna sekcja na stronie oferty, która sugeruje nam, jakie konkretne, kluczowe umiejętności powinieneś posiadać, aplikując do tej roli. No, tu niewiele się dowiadujemy niestety, bo jest product management, co jest takim bardzo ogólnym stwierdzeniem i cztery gwiazdki na pięć, co nie wiem w sumie co do końca oznacza. Angielski w tej firmie potrzebny jest angielski i to zaawansowany. Zazwyczaj niezbędny jest ten poziom no, co najmniej B jeden, B dwa, optymalnie C jeden. Natomiast swoją pierwszą pracę w I T zdobyłem bez umiejętności Mówienia po angielsku. Nie jest to absolutnie wymóg konieczny. Natomiast jeżeli posiadasz taką umiejętność, to na pewno jest to na plus. No i przejdźmy sobie tutaj. Tak, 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 jest opis z grubsza roli i interesuje nas przede wszystkim sekcja What you need to succeed. A bachelor degree. I to nam daje pewną odpowiedź na pytanie, czy potrzebujesz wyższego wykształcenia, aplikując do pracy w I T. Natomiast osobiście nie mam wykształcenia wyższego, jestem prostym chłopem i pracuję dla międzynarodowej korporacji Evolution Engineering. Nawiasem mówiąc, swoją drogą świetna firma, bardzo polecam. Nie mam, nie mam wykształcenia i też nie zrażajcie się, jeżeli nie macie, a widzicie, że oczekują od Was bachelor degree. Po raz kolejny, co nam się tak naprawdę tutaj wysuwa na pierwszy plan? W momencie, gdy szukacie swojej nowej pracy bądź aplikujecie do swojej nowej pracy w I T, nie musicie spełniać stu procent wymagań zamieszczonych w ofercie pracy. Nie istnieje coś takiego jak idealny kandydat. To jest koncert życzeń waszego przyszłego pracodawcy. Natomiast prawda jest taka, w mojej opinii, że nawet jeżeli spełniacie te siedemdziesiąt procent tych wymagań, to bez wahania aplikujcie. A w momencie, gdy jest to wasza pierwsza rola, to nie wahałbym się zarzucać sieci nawet przy mniejszych waszych kompetencjach z powodów, o których porozmawiamy sobie w następnych odcinkach I T bez tajemnic, czyli tego, w jaki sposób aplikować, w jaki sposób tworzyć C V, w jaki sposób wygląda proces rekrutacyjny i jak się do niego przygotować. Dzisiaj skupmy się na tym, co ten product owner musi mieć, jakie umiejętności czy papiery. pięć lat doświadczenia. No i tego tutaj raczej nie przeskoczymy niestety w tej pracy. A proven track record in developing, implementing and managing strategic and tactical plans for the development of an industrial cloud software platform. Przejdźmy może do czegoś łatwiejszego. Natomiast, no, powiem Wam tak, e, miałem nosa, ta oferta jest e, dość gruba, ale nie zrażajcie się. Przejdźmy do czegoś, co możemy trochę łatwiej strawić. Natomiast przygotujcie się na to, że są takie oferty, które jak zobaczycie, to opadnie Wam szczęka. Nie będziecie totalnie rozumieli, co w ogóle się do Was mówi, tak jakby brzmiało to po chińsku. Jest to absolutnie naturalne. Powiem Wam, że nawet w tej chwili, przy tym, że mam już całkiem spore doświadczenie w product managemencie, to spora część tych ofert brzmi dla mnie tak, jakby była napisana po chińsku, albo przynajmniej gdzieś dzwonią, ale nie wiem w którym kościele. Więc przejdźmy sobie do czegoś, co będzie, co będzie troszeczkę łatwiejsze. Jak znaleźć troszeczkę łatwiejszą ofertę? No cóż, mm, trzeba obniżyć swoje wymagania finansowe mm, i zaaplikujmy sobie tutaj kolejny filtr.
I ustawmy sobie widły od zera do dziesięciu tysięcy. W ten sposób odsiejemy grube ryby. I mamy nasze wyniki. Mamy pierwszą ofertę, która wygląda dla mnie jak taka sztandarowa oferta dla middle product ownera, middle juniora, na którą powinniście zwrócić uwagę. Już na pierwszy rzut oka po prostu czuję, że to jest rola, do której możecie aplikować, nawet jeżeli nie macie doświadczenia. I polećmy, co my tutaj mamy. Mamy tech stack Scrum, mamy tech stack Agile i oczywiście po raz kolejny ten taki ogólny product management. Scrum i Agile, odpowiadając nam pytanie, na czym się skupić przy zdobywaniu nowej pracy menedżerskiej. Według mnie znajomość tego, czym jest Agile i czym jest Scrum, jest absolutnie niezbędna do tego, żeby podchodzić do tak naprawdę wszystkich tych procesów rekrutacyjnych. Znajdź i wykop wszystkie możliwe informacje na ten temat, ponieważ na rozmowie rekrutacyjnej na bank pojawi się pytanie związane z Agilem, ze Scrumem albo z Kanbanem, który także jest metodyką zwinną. Czym są metodyki zwinne? To jest oczywiście coś, co nie mieści się za bardzo w skopie tego odcinka, ale być może w przyszłości o tym opowi- poopowiadamy sobie. Jeżeli chcecie, żebym zrobił odcinek na temat Agile, Scrum i Kanbana, dajcie znać w komentarzu. Przejdźmy sobie do oferty. Stworzyliśmy numer jeden aplikację do Contact Center oraz usługi do komunikacji biznesowej świadczone w modelu chmury obliczeniowej. Nasze innowacyjne rozwiązania dla firm od ponad dziesięciu lat są wykorzystywane do zwiększenia sprzedaży, lepszej obsługi od klienta. Zanim wejdziesz w detale tego konkretnego produktu, skanując rynek, postaraj się skupić na tym, jakie umiejętności krosują się pomiędzy ofertami. O co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, żeby skanować wszystkie sekcje, w których oczekują coś od Ciebie, przeglądając kolejne oferty, sprawdzać, co się powtarza. Podałem Ci już jedną wskazówkę, że bardzo często powtarza się Agile i Scrum, natomiast zerknijmy, co oni tutaj dalej oczekują i co według mnie jest jedną z kolejnych tych umiejętności, która będzie się powtarzać po prostu jak najęta w tych ofertach o pracę. Minimum rocznego doświadczenia w prowadzeniu projektów I T w obszarze software development, obejmującego współpracę z kilkuosobowymi zespołami programistycznymi. To nie jest coś, co nas wyklucza z gry. Absolutnie. Doświadczenia w pracy w metodologii Agile Scrum must have. W jaki sposób zdobyć tego typu doświadczenie w metodologii Agile Scrum? Da się to zrobić. Być może w swojej aktualnej pracy lub do Twoich aktualnych obowiązków możesz używać Scruma albo Kanbana czy metodyk zwinnych. Jeszcze raz, o Scrumie i Agile'u porozmawiamy sobie, o ile będziecie chcieli. Natomiast wykopcie wszystko na Agile'a i Scruma. Umiejętności mapowania historii użytkowników oraz lub wykorzystania innych metod opisu złożonych funkcji. Umiejętności mapowania historii użytkowników. Tu mamy kilka słów kluczowych, które powinniście rozebrać na czynniki pierwsze. Pierwsza rzecz to historie użytkowników i czym one są, to też jest absolutny must have, jeżeli chodzi o stanowiska produktowe. Musicie się dowiedzieć, co to jest historia użytkownika, w jaki sposób ją budować, w jaki sposób ją wykorzystywać. Czym jest mapowanie tych historii. Też jest bardzo ciekawy temat. Tak naprawdę wszystkie te umiejętności, których pracodawca od Ciebie oczekuje, musisz się nauczyć. W jaki sposób ich się nauczyć? Odpowiedź jest bardzo prosta. Mamy wyszukiwarkę Google i tak naprawdę rozbierając sobie te umiejętności na czynniki pierwsze, wyszukujemy informacji, uczymy się, zakuwamy to, po czym wykorzystamy przy procesie rekrutacyjnym w momencie, gdy złożymy nasze C V. Dalej mamy kreatywności, komunikatywności, proaktywności, odpowiedzialności, samodzielności, otwartości na feedback i naukę. Będziesz się zajmował trzymaniem w garści procesu rozwoju i doskonalenia nowych funkcjonalności wchodzących w skład naszych flagowych produktów S A S zgodnie z przyjętą strategią produktową oraz oczekiwaniami interesariuszy. Słuchajcie, generalna zasada polega na tym, żeby wziąć interesującą nas rolę, czy to jest Project Manager, czy Product Owner, czy Scrum Master, zbierzcie sobie dziesięć, dwadzieścia ofert tego typu. Nawet to sobie wydrukujcie. Spiszcie wymagania kluczowe, które się powtarzają w tych ofertach związane z umiejętnościami. Wyciągnijcie je, a następnie po prostu się ich nauczcie. Nie ma tutaj drogi na skróty. Te wymagania, które się powtarzają, będą absolutnie zadane na rozmowie rekrutacyjnej. Jeżeli na nie nie będziecie znali odpowiedzi, to będzie ciężko. Według mnie da się do tego typu pracy, mimo tego, że tutaj zaznaczałem, że potrzeba mieć doświadczenie, da się tutaj dostać, nie mając bezpośredniego doświadczenia, e, przy projektach w I T, ale jeżeli pokażecie, że macie ogromną wiedzę i ogromne umiejętności, to być może ta firma da Wam szansę. I jestem przekonany, że po jednej, po drugiej, po piątej, po dziesiątej próbie Wam się nie uda, ale być może po trzydziestej i czterdziestej, jakkolwiek zniechęcająco by to nie brzmiało, uda Wam się. A gdy zdobędziecie już te doświadczenie, to znalezienie kolejnej pracy będzie bardzo proste. Przejdźmy sobie w takim razie do ról project managerskich. Wyszukajmy sobie tutaj project manager.
I T Project Manager, proszę bardzo. No i cóż, mamy Project Managera. Czym się w ogóle różnią te dwie role, Project Managera i Product Managera? No więc Product Manager bardziej zajmuje się prowadzeniem produktu, a Project Manager bardziej się zajmuje prowadzeniem projektów. Innymi słowy mówiąc, produkt to coś bardziej niekończącego się, coś, co nie do końca ma początek i koniec. Natomiast projekty to raczej rzeczy, które buduje się na produktach, które mają swój konkretny początek i konkretny e, koniec. Jeżeli miałbym wysnuć jakąś taką analogię do bardziej takich towarzyszących nam na co dzień prac, to Project Manager w stosunku do Product Ownera jest... Product Owner jest takim wewnętrznym przedsiębiorcą w firmie, a Project Manager można powiedzieć, że bardziej jest takim urzędnikiem, który ma za zadanie pilnować dat, dokumentów, czy te dokumenty są dobrze podpisane i tak dalej. Tak w dużym skrócie. Przechodząc sobie do tego I T Project Managera, widzimy tutaj, że akurat w tej ofercie jest niezbędny angielski, ale tak jak mówię, da się znaleźć oferty bez języka angielskiego. Jest kolejna rzecz, Jira. I Jira to jest absolutnie narzędzie, które musicie poznać i zapiszcie je sobie. Jest to darmowe narzędzie dostępne w internecie. Musicie nauczyć się korzystać z tego narzędzia w sposób swobodny, ponieważ będzie to wasze podstawowe narzędzie pracy ClickUp lub Jira, które będziecie wykorzystywać w swojej pracy jako I T Project Managera. Dalej mamy Agile. Widzicie, zaczynamy zauważać pewien pattern, tak? Potrzeba umieć Agile. Dalej mamy e-commerce, z tego względu, że jest to po prostu zapewne firma, która zajmuje się e-commerce'em. Przy składaniu oferty na to stanowisko prawdopodobnie warto by się zainteresować, co dzieje się w branży e-commerce, jakie rozwiązania I T są w branży e-commerce, tak żeby w trakcie rozmowy rekrutacyjnej wyrazić pewne zainteresowanie samą niszą e-commerce. To na pewno dla Was zaplusuje. Dalej mamy Magento. Magento to jest taka platforma sklepowa, tak jak na przykład macie Shopera, Shopify, to też jest Magento, na której się buduje e-commerce. Przechodzimy standardowo do naszej sekcji, co będziesz robić i jakie mamy wymagania. Co będziesz robić? To już sobie w skrócie tak opisaliśmy tę rolę. Jak chcecie, możecie sobie zatrzymać i dokładnie sobie przeczytać, co taki I T Project Manager i czym się zajmuje. Natomiast jeżeli chodzi o wymagania, to mamy bardzo dobrą znajomość języka angielskiego, no akurat w tej pracy trzeba mieć. No i mamy minimum dwa lata doświadczenia na analogicznym stanowisku. Po raz kolejny nie zrażamy się, lecimy dalej do umiejętności. Umiejętność rozpisywania kryteriów akceptacji, zrozumienie założeń metodyk zwinnych Agile. Tak. Precyzja w komunikacji. Musisz umieć wyrazić swoje myśli zarówno w mowie, jak i w piśmie. Istotna rzecz. Precyzyjna komunikacja. To jest coś, co powinieneś trenować, czego powinieneś się nauczyć, co jest kluczowe na każdym stanowisku menedżerskim w I T. Mile widziane wiedza z zakresu U X i analityki webowej. Być może Warto się zorientować, jeżeli podoba Ci się praca w e-commerce, warto się zorientować, czym jest U X i czym jest analityka webowa. Po raz kolejny zapisuj to wymaganie, zbierz te oferty, zapisz sobie te wymagania i zdobądź tą wiedzę, bo będzie Ci ona niezbędna przy tych procesach rekrutacyjnych. Przejdźmy sobie do tego Scrum Mastera i co on do cholery robi przez cały dzień ten Scrum Master? Kim jest w ogóle Scrum Master? Czyżby Scrum Masterom nie płacili mniej niż dziesięć tysięcy? Dobra, zlikwidujmy sobie te widły. O kurde, wygląda na to, że Scrum Masterom nie płacą mniej jak dziesięć tysięcy. No, też nie ma niestety zbyt wiele tych ról Scrum Masterskich, natomiast jest to bardzo ciekawe stanowisko. Scrum Master jest to rola w zespole Scrumowym. Można powiedzieć, że jest to taka osoba, która zarządza zespołem, ale z tylnego siedzenia. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o roli Scrum Mastera, bo mam kilku <laughs> znajomych Scrum Masterów, których mogę zaprosić na wywiad. Jest to super ciekawa rola, jest to bardzo fajna nisza, którą osobiście Wam polecam i którą rozważałem w przeszłości. Niemniej moje po prostu drogi w zespole Scrumowym sprofilowały się bardziej na Product Ownera. A nawiasem mówiąc, Product Owner to też jest rola w Scrumie, a Scrum jest powiązany z Agilem. Kurde, ten Agile dzisiaj po prostu jest jak mantra, ale to, <laughs> to jest po prostu niezbędna filozofia, niezbędna metodologia pracy z produktami I T w dzisiejszych czasach. Im więcej się o niej dowiecie, tym lepiej dla Was, tym zwiększacie Wasze szanse na dostanie swojej pracy w I T, w managemencie. Lećmy w takim razie i zobaczmy, co ten Scrum Master do cholery będzie robił przez cały dzień. Tekst tak, Scrum Master trzy na pięć, zawsze mnie to śmieszy, co to znaczy Scrum Master trzy na pięć. Jira, no dobra, musi umieć Jira, musi Azure, Azure to jest taki, taki cloudowy serwis, ale jest to nice to have, więc nie trzeba się, w ogóle dziwna rola, że musisz nice to have mieć Azure i DevOps, taki trochę to shady dla mnie, ale, ale po raz kolejny, jak widzicie, pojawia się Jira. Musicie umieć Jirę, musicie się nią posługiwać, jest to absolutny standard w branży. Jest to takie narzędzie jak, nie wiem, jak zeszyt. Jeżeli ktoś by was na rozmowie rekrutacyjnej zapytał po prostu, czy umiecie korzystać z zeszytu, gdybyście powiedzieli, że nie, no to czy z długopisu. No, Jira to jest taki ekwiwalent zeszytu i długopisu. Requirements. Experience as a Scrum Master in the digital space. Doświadczenie jako Scrum Master. Oczywiście to możemy sobie pominąć. Fantastyczna wiedza o Scrumie, technikach i artefaktach. Czym są artefakty w Scrumie? No, to Scrum Master zdecydowanie powinien wiedzieć. Doświadczenie w Agile'u, doświadczenie używając Jira, Confluence'a, Microsoft Visual Studio Team Services. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na temat e, roli tego, co on robi tutaj przez cały dzień, kurczę, nie chce mi się tego czytać, czytać po angielsku. Zobaczmy sobie jakąś e, Może jest jakaś rola po polsku? Doskonalenie procesu tworzenia produktów najwyższej jakości poprzez proaktywną współpracę na trzech poziomach. Product Owner, Scrum Team, organizacja. No dobra, okej. Proaktywna współpraca z osobami odpowiedzialnymi za całokształt procesów wytwórczych w dziale I T. Chief Product Development Officers, Head of Delivery, Head of I T Infrastructure and Security, Head of Development. Wykrywanie nieprawidłowości w procesie wytwórczym. Czyli, jak możemy tak już na pierwszy rzut oka zauważyć, jest to osoba, która zajmuje się całym procesem związanym ze Scrumem i wytwarzaniem oprogramowania, w dużym skrócie. No dobrze, omówiliśmy sobie rolę Product Ownera, omówiliśmy sobie rolę Project Managera, wiemy mniej więcej, nie, ja dalej nie wiem, czym się zajmuje Scrum Master, co on robi przez cały dzień w moim zespole. Podsumujmy sobie w takim razie nasz odcinek i odpowiedzmy jeszcze raz na zadane pytania. Ile zarabia się na stanowiskach menedżerskich w I T? Jak na załączonym obrazku widzieliście, całkiem przyzwoicie, między dziesięć a dwadzieścia tysięcy netto pracę jesteście w stanie dostać. Jeżeli jest to wasza pierwsza praca, to raczej celujecie w widełki dziesięć ka. Czy musisz mieć doświadczenie, wyższe wykształcenie i mówić biegle po angielsku? Generalnie tak, ale nie jest to coś w moim doświadczeniu, co absolutnie blokuje Wam drogę do zdobywania tych stanowisk. Jeżeli jesteście uparci, jeżeli będziecie mieć dobre umiejętności, wysokie poziomy wiedzy, to uda Wam się prędzej czy później dostać tą robotę. Na czym skupić się przy zdobywaniu pierwszej pracy menedżerskiej? Agile, Jira, Scrum. Zauważacie, że po przeskanowaniu kilku ofert, i to jest też coś, co Wy powinniście zrobić w swoim czasie, wybrać konkretne, interesujące Was stanowisko menedżerskie w I T, zaciągnąć wszystkie oferty, sprawdzić jeszcze raz, sprawdzić, co się znajduje w oczekiwanych umiejętnościach, a następnie zdobyć tą wiedzę, którą oczekują od Was pracodawcy. Wykorzystajcie do tego Just Join I T, bo jest to według mnie najlepsza strona, najlepsza wyszukiwarka ofert, przynajmniej na polskim rynku, związana z branżą I T. Pobawcie się tutaj filtrami, dajcie szansę tej stronie, poprzeszukujcie sobie tak naprawdę różne inne oferty, być może coś innego przykuje Waszą uwagę i okaże się, że może wcale nie chcecie robić managementu, a może chcecie programować, a może chcecie zająć się U X-em. Jest masa, masa prac. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, dajcie mi lajka, zasubskrybujcie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące I T, to odpowiem na nie w jednym z odcinków naszej serii I T bez tajemnic. Tymczasem do zobaczenia, trzymaj się i hej!